Wrocław miał być gospodarzem piłkarskiego święta, ale zamiast radości i emocji związanych z finałem Ligi Konferencji, ulice miasta zamieniły się w scenę brutalnych starć. Tłumy chuliganów z Anglii i Hiszpanii przetoczyły się przez rynek i okolice, siejąc strach wśród mieszkańców i turystów. Policyjne oddziały prewencji, setki funkcjonariuszy, armatki wodne i chaos na ulicach. Środa 28 maja we Wrocławiu zapisała się jako dzień pełen chaosu, przemocy i strachu. To, co miało być piłkarskim świętem, finałem Ligi Konferencji, przerodziło się w brutalną manifestację agresji ze strony kibiców z Anglii i Hiszpanii. Centrum Wrocławia, zwłaszcza okolice rynku i ulicy Świdnickiej, przypominały pole bitwy. Setki przyjezdnych fanów z przewagą grup ubranych w zielone koszulki z napisem Real Betis Hooligans paradowały ulicami, szukając okazji do konfrontacji. W powietrzu unosił się zapach alkoholu, krzyki rozdzierały noc, a w powietrzu co chwilę latały szklane butelki, inne przedmioty. Policja była zmuszona działać stanowczo, choć i tak długo unikała eskalacji. Dopiero kiedy sytuacja wymknęła się spod kontroli, a ataki zaczęły być coraz brutalniejsze, sięgnięto po armatki wodne, próbując rozproszyć tłum i zminimalizować szkody. Ulice były pełne porzuconych butelek, potłuczonego szkła, a nawet przewróconych rowerów miejskich, które służyły jako prowizoryczne tarcze w starciach między zwaśnionymi grupami chuliganów. Około 23:30, kiedy mecz zakończył się zwycięstwem angielskiej drużyny Chelsea Londyn, napięcie nie opadło. Wręcz przeciwnie, tłumy zaczęły przemieszczać się w stronę wrocławskiego lotniska, dworca i oczywiście rynku, który stał się epicentrum całego zamieszania. Policja informowała wtedy o uspokajaniu się sytuacji, choć podkreślano, że funkcjonariusze będą czuwać do późnych godzin nocnych, co najmniej do zamknięcia strefy kibica przewidzianego na godzinę trzecią. Łukasz Dudkowiak z Dolnośląskiej Policji przekonywał, że mieszkańcy Wrocławia mogą czuć się bezpiecznie, jednak rzeczywistość nie wyglądała tak kolorowo. Obecność 2000 policjantów, z czego kilkuset ściągnięto z różnych części kraju, świadczyła o skali problemu i o tym, jak poważnie traktowano zagrożenie. Policyjna operacja była rozciągnięta w czasie, a działania zaplanowano również na kolejny dzień. Funkcjonariusze zajmowali się między innymi czynnościami procesowymi związanymi z osobami zatrzymanymi, których liczba z każdą godziną rosła. Mimo oficjalnych komunikatów o względnym spokoju, incydenty, które udało się zarejestrować fotoreporterom, pokazywały prawdziwy obraz wydarzeń, pełen brutalnych ataków i bezwzględnej agresji. Jeden z takich incydentów został uchwycony przez fotoreportera gazety, który w okolicach przejścia podziemnego przy ulicy Świdnickiej zarejestrował moment, gdy grupa mężczyzn w zielonych koszulkach z napisem Real Betis Hooligans brutalnie kopała w głowę i tułów mężczyznę w białej koszulce. Ofiara chwilę wcześniej nosiła niebieski szalik Chelsea Londyn, który w zamieszaniu zgubił. W innym przypadku mężczyzna w niebieskiej koszulce Chelsea został zaatakowany przez mężczyznę w czarnej bluzie i dżinsach, który wymierzył mu silne kopnięcie w głowę.
Atakujący był kibicem z Hiszpanii, a brutalny incydent przerwał inny uczestnik zamieszek ubrany w zieloną bluzę z logo Real Betis, który odciągnął agresora od ofiary. W tych wszystkich dramatycznych scenach przewijała się mieszanka strachu, adrenaliny i wściekłości, a na twarzach wielu uczestników widać było, że to dla nich nie tylko sportowa rywalizacja, ale okazja do pokazania siły i bezkarności. Choć oficjalnie mówiono, że zgłoszeń o incydentach nie było, rzeczywistość na ulicach Wrocławia mówiła coś zupełnie innego. Wielu mieszkańców miasta, wracając z pracy czy spaceru, musiało omijać agresywne grupy chuliganów, a właściciele sklepów i restauracji zamykali lokale wcześniej, obawiając się zniszczeń. Finał Ligi Konferencji, który miał być sportowym świętem, stał się dla Wrocławia ponurym wspomnieniem, a dla wielu również traumatycznym doświadczeniem. Środa 28 maja we Wrocławiu to dzień, który przejdzie do historii miasta jako jeden z tych pełnych napięcia, huku i agresji. Od wtorkowego wieczoru centrum miasta, zwłaszcza rynek, Plac Solny oraz przyległe ulice, zostały dosłownie zalane tłumem kibiców obu drużyn. Wrocław, który przez lata słynął z pięknych zabytków, kawiarni i spacerów po urokliwych uliczkach, teraz przypominał oblężoną twierdzę, gdzie z każdej strony czuło się napięcie i gotowość do starcia. Już we wtorek około godziny 20 doszło do pierwszej poważniejszej awantury, kiedy grupy chuliganów okupujące puby Guinness i Kombinat na Placu Solnym zaczęły obrzucać się krzesłami, butelkami i wszystkim, co wpadło im w ręce. Sceny przypominały uliczne bitwy z filmów gangsterskich, drewniane stoły przewracane na boki, krzyki, tłuczone szkło i przerażeni kelnerzy chowający się za barem. Kiedy na miejsce przybyła policja, uczestnicy bójki rozbiegli się w różne strony, znikając w wąskich uliczkach Wrocławia. Funkcjonariusze kryminalni od razu zabezpieczyli nagrania z miejskiego monitoringu i rozpoczęli pracę nad identyfikacją uczestników tej chaotycznej awantury. Nie było to jednak proste zadanie. Zamaskowane twarze, kaptury naciągnięte na głowy, a do tego głośne okrzyki i zamieszanie utrudniały dokładne rozpoznanie sprawców. Następnego dnia, w środę po godzinie 15, sytuacja eskalowała jeszcze bardziej. Na samym rynku pod gołym niebem doszło do kolejnej, jeszcze większej bijatyki. Według relacji dolnośląskiej policji, dwie grupy kibiców starły się ze sobą w brutalnej konfrontacji, która przyciągnęła setki gapiów, a niektórym mieszkańcom i turystom dosłownie odebrała mowę z przerażenia. Uczestników tej awantury było kilkaset osób. Ludzie biegali, przewracali stoliki w ogródkach kawiarnianych, rzucali butelkami, a na koniec zaczęły latać również krzesła i metalowe kosze na śmieci. Policja musiała użyć armatki wodnej, aby rozbić tłum i zaprowadzić względny porządek. Pomimo skali starcia według wstępnych informacji nikt nie odniósł poważnych obrażeń, choć wielu z uczestników miało zadrapania, siniaki i podarte ubrania. Policja działała intensywnie. Do późnych godzin wieczornych na ulicach Wrocławia patrolowały oddziały prewencji, a co chwilę dochodziły nowe zgłoszenia o awanturach. Funkcjonariusze podkreślali, że zatrzymania uczestników bójek z wtorkowego wieczoru i środowego popołudnia są jak najbardziej możliwe, a postępowania będą prowadzone w trybie przyspieszonym.
Warto pamiętać, że zgodnie z polskim prawem za udział w bójce grozi kara do 5 lat więzienia, a jeśli zostanie to zakwalifikowane jako wybryk chuligański, to kary mogą być jeszcze surowsze. Do wieczora w środę udało się zatrzymać 28 uczestników kibicowskich zamieszek, którzy brali udział w starciach na rynku po godzinie 15. Policja postawiła im zarzuty udziału w bójce, niszczenia mienia, a także zakwalifikowała ich działania jako wybryk chuligański, co otwiera drogę do szybszego postępowania przed sądem. Wśród zatrzymanych było również 4 kibiców z Hiszpanii. Jeden z nich został aresztowany za udział w bójce, do której doszło we wtorek około godziny 23. Natomiast 3 kolejnych podejrzewano o kradzież flagi Europejskiej Federacji Piłkarskiej, które były rozwieszone w całym mieście na czas piłkarskiego wydarzenia. Policja planowała skierować wobec nich wniosek o ukaranie do sądu w trybie przyspieszonym w czwartek 29 maja. Mimo tych wszystkich incydentów, trzeba podkreślić, że zdecydowana większość fanów obu drużyn zachowywała się spokojnie. Wielu z nich szło już na stadion, inni wybierali się do strefy kibica na rynku lub zostawali w pubach, aby wspólnie obejrzeć mecz. W niektórych lokalach, takich jak wspomniany pub Guinness, atmosfera była gęsta. Anglicy zasiadali przy stołach, popijali piwo, śpiewali przyśpiewki i byli pilnowani przez oddziały policji gotowej do reakcji na każdy sygnał. W sąsiednich pubach dominowali kibice z Hiszpanii ubrani w zielone barwy swojego klubu, z charakterystycznymi koszulkami, na których widniał napis Real Betis Hooligans. Im bliżej było meczu, tym bardziej narastała atmosfera napięcia. Z pubów w centrum Wrocławia co chwilę dobiegały głośne okrzyki, śpiewy, a także pierwsze, jeszcze niegroźne zaczepki słowne. Miasto, które miało być gospodarzem piłkarskiego święta, stawało się areną niebezpiecznych emocji, a każdy, kto tego dnia znalazł się w centrum Wrocławia, mógł poczuć, że balansuje na granicy czegoś, co w każdej chwili mogło wymknąć się spod kontroli.